Witamy w drugim odcinku mojego sztandarowego programu, Wykop, prześwietlenie. Zanim zaczniemy jednak clou naszego odcinka, chcę zacząć od krótkich spraw organizacyjnych. Jak wszyscy zauważyliście, zaprojektowałem niezwykle profesjonalne intro kanału, niestety w niezadowalającej mnie rozdzielczości. Jeżeli jesteście zainteresowani wsparciem zrenderowania tych intro w jakości HD, proszę o informację zwrotną. W takim przypadku uruchomię zbiórkę na portalu Polak Potrafi. Ponawiam również prośbę o polecenie programu do edycji dźwięku. Przejdźmy zatem do tego, na co wszyscy czekali, prześwietlenia. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie dwóch neuropowców oraz jeden przedstawiciel czterech konserw. Zacznijmy zatem od jednego z najbardziej popularnych lewaków na portalu, filozofującego całki. Użytkownik ten, mimo obecnie niskiego rankingu, jest jednym z najbardziej znanych wykopowców w ogóle. Ba, bardzo popularną odzywką w stosunku do tego użytkownika są zwroty ban dla całki oraz permy dla całki, które świetnie ilustrują stosunek pozostałych członków wykopowej społeczności do filozofującego. Użytkownik ten jest znany z humoru niskiego lotu oraz ogólnie trollowania na portalu i jego lewackich poglądów, co świetnie ilustruje już jego tło. Prześmiewcze obrazki i wizerunki jego autorytetów na wykopie, na dobrą sprawę już siebie przedstawił. Ale ja na tym nie skończę. Przejdźmy zatem do tego, co jest podstawą każdego neuropowca, manipulowania treściami portalu. Po treści pierwszego przytaczanego przeze mnie nawołania można wywnioskować, że użytkownik ten jest najwyraźniej poplecznikiem, a co najmniej zwolennikiem obecnej kasty rządzącej. Czy Polak, w którego interesie jest dobro rodaków, zachęcałby do cenzurowania takiego znaleziska? Drugie nawołanie i kolejne przeinaczanie rzeczywistości, zwłaszcza poprzez wyśmianie ludzi o innych poglądach. Przecież nikomu nie trzeba mówić, że tymi zaborcami są obce koncerny i przedsiębiorstwa, a w niektórych działaniach władz również to widać. Trzecie nawołanie i a jak wskazanie informacji jako nieprawdziwej bez podania dowodów. W takim wypadku jako informację nieprawdziwą można byłoby zakopywać wszystko to, co nam się nie podoba. A najwidoczniej wam się wszystko, co patriotyczne, konserwatywne i antyislamskie nie podoba. Waszym bogiem to jest chyba multikulti i instytucja zakopania. Litości.
A co nasz koleżka wykopuje? No jak to co, łatwo można się domyśleć, spójrzcie. Pierwsze, znaleziska o insynuacjach lewactwa o jakichś grupach wykopujących i zakopujących wybrane znaleziska. A wy to co niby Neuropa jesteście? Wy się nie zgadujecie? Jak to jest? I co najgorsze, administracja nic z tym nie robi. Zakopujecie wszystko, co wam się nie podoba. To jest straszne, ale mam nadzieję, że niedługo się to zmieni. Drugie, kłamliwe oskarżenia wytaczane w stosunku do premiera Węgier, Viktora Orbana. Niby według tego znaleziska Putin płaci Węgrom za popieranie stanowiska Rosji i bycie wtyką tego mocarstwa eurokołchozie. Po co miałby to robić, skoro pokazał już swoją siłę dokładnie co do dnia 5 lat temu? Trzecie, znalezisko szkalujące rodaków. Trollu, wskaż mi państwo, w którym ludzie nie kradną. Polacy nie wyróżniają się spośród innych w tej kwestii, widać tu twoją stronniczość i to straszną. Jakie słabości ma filozofujący? Jak każdy lewak spod tagu na literę N nieustannie tylko wypatruje znalezisk i jakichkolwiek wpisów o matce kurce, nie zapominając o robieniu mu złej prasy z własnej inicjatywy. Mikroreklama znaleziska o UPA, chyba każdy wie, czym UPA było. Czy jesteś dumny z takich znalezisk, gdzie prezentujesz zagrażające Polsce ruchy w Ukrainie, gdzie każdy myślący myśli, jak ją przekabacić na stronę Polski, a nie podsycać narodowe myśli w tym kraju na wschód od Bugu? Wskaż mi lepszego kandydata od Brauna w wyborach i powiedz, w czym jest taki zły? Czekam. Możesz napisać w komentarzu pod tym filmem. Jak wielu lewaków ten użytkownik miłuje się graniem w gry komputerowe. Strzelam, że jesteś jeszcze uczniem. Kto dorosły i zarabiający na życie miałby czas i pieniądze na wgranie w jakieś głupie gierki? A tutaj wyśmiewa mnie i to w stylu naprawdę w stylu gimnazjum. Tych ikonek i skrótu BK to mogłeś zastąpić czymś logicznym, jakąś argumentacją. A tak to wygląda tylko hehe XD, co za głupek XD. Spójrz wpierw na siebie. I tutaj coś, co mnie naprawdę rozbawiło. Wrzucanie treści chyba erotycznych na mikroblog. Zobaczyłem tylko miniaturę i już mnie odepchnęło, nie mam ochoty odpalać tego filmu. Najwidoczniej niektórzy przenoszą swoje fiksacje również do internetu. Podsumowując tego użytkownika, jest sprytny, ale ten swój spryt wykorzystuje głównie w celu zwiększenia tylko swojej popularności na wykopie. Gdyby wykorzystał to w dobrej sprawie, to mógłby dużo zdziałać, bo ma gadane i oddaną sobie rzeszę fanów, chociaż co oni w nim widzą, to szczerze powiem, że nie wiem. Drugim opisywanym przeze mnie dzisiaj użytkownikiem jest Ginden, użytkownik o dużym stażu na portalu, jednak niestety będący po tej ciemniejszej, bo europejskiej stronie mocy. Zacznę od wpisu o mnie. Zbierając materiały na prześwietlenie zauważyłem, że podaję w swoim profilu numer gadu-gadu. Napisałem zatem do niego z prośbą o wrzucenie jednego z moich ostatnich filmów. Przy okazji mogłem zobaczyć, jak na to zareaguje i ocenić go w tym odcinku. Najwidoczniej robi sobie ze mnie w tym wpisie obiekt pośmiewiska. No cóż poradzić, jak lewak nie potrafi czegoś zargumentować, to tylko wyśmieje. Czego dowiadujemy się z tego wpisu?
Ginden posiada telefon oparty na systemie operacyjnym Android, poznałem to po pasku na dole, sam posiadam telefon również Android, oraz telefon w sieci Play. Od czego wzięła się ksywka Ginden? Trudno ocenić, jednak moje badania wskazały, że pseudonim Ginden może pochodzić od tureckiego słowa giden oznaczającego towarzyski. Czy interesujesz się kulturą osmańską i turecką? Znalazłem również jego stronę internetową, zrobioną słabo moim zdaniem. W przeciwieństwie do filozofującego prześwietlenie działalności europejskiej zaczniemy od wykopań. Co zaś Ginden wykopuje? Pierwsze wykopane znalezisko, jak zwykle słabość do matki kurki. Czym może być to podyktowane? Może to wykopanie to wyjaśni, wykopujesz znalezisko orkiestrze. Zatem może coś łączy te dwa poprzednie fakty? Domyślcie się już sami. Trzecie znalezisko i oczernianie ruchów antyszczepionkowych. Jak można nazywać kogoś, kto decyduje o swoim ciele samodzielnie, w imię religii albo swoich przekonań proepidemikiem? Czy tak samo nazwałbyś Wojciecha Cejrowskiego? Czekam na odpowiedź, bo niezwykle mnie ta kwestia nurtuje. A może chcecie zobaczyć działalność mikroblogową użytkownika? Ja tak, więc przejdźmy wpierw do jego nawoływań. Pierwsze nawołanie, a jak, wezwanie do zakopania matka kurki. Te zainteresowanie MK trochę mnie zastanawia. Niby tacy wielcy oświeceni ludzie, a pierwsi chętni do zakopań jego merytorycznych wpisów i znalezisk z jego bloga. A tutaj nawoływanie do zakopania znaleziska o tak zwanej aborcji, czyli akcie zabijania niepoczętych jeszcze dzieci. To powiedz mi proszę, jeżeli aborcja nie jest zabijaniem, to czym ona jest? Humor w wykonaniu Gindena? Jak zwykle kiepski neuropowski humor z nawiązaniem do Żydów albo Izraela. Naprawdę cienkie, może przesłać wam książeczkę z 1000 kawałów na wszelkie okazje, będzie wam na trochę wpisów starczyć. A tutaj to, w jaki sposób Ginden działa politycznie na wykopie. Ha ha ha, beka z prawaków i ha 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 krytykowanie opozycji w postaci Prawa i Sprawiedliwości. Jaki macie w tym interes? Tu się nie zwracam tylko do Gindena, a do wszystkich nueopowców. Podsumowując, Ginden jest mądrym użytkownikiem patrząc na jego działalność pod innymi tagami, takimi jak na przykład nauka, ale zasłania to wszystko jego działalność neuropowska. Gdyby odstawił na bok całe te szopki, byłaby jeszcze szansa, żeby wyszedł na ludzi. Na takich ludzi, jakim niewątpliwie jest Sporting Kielce, z którego większość wykopowców mogłaby brać przykład. Jeden z największych bohaterów wykopu i opozycjonistów Europy. Wystarczy spojrzeć tylko na jego aktywność i nikt nie zdziwi się, dlaczego zajmuje drugie miejsce w rankingu wykopu i to nawet patrząc na fakt jego ostatniego zbanowania. Czy jakikolwiek lewak może poszczycić się takim zbiorem odznaczeń?
Proszę bardzo, można żartować w odpowiedni i zabawny sposób? Oczywiście, że tak. Lewactwo mogłoby brać od Sportinga Kielce kursy w kwestii dobierania odpowiednich dowcipów do sytuacji. Sporting Kielce jest największą osobowością wykopu. Niestety nie mogłem zebrać odpowiedniej liczby dowodów do jego prześwietlenia głównie z powodu jego ostatniego, długotrwałego zbanowania. Nie zmienia to jednak faktu, że zachęcamy do obserwowania działalności tego wykopowicza. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania kanału, dania łapek do góry oraz wyrażenia się na temat uruchomienia zbiórki na portalu polakpotrafi.pl.